Z uwagi na epidemię koronawirusa fontanny w Kielcach będące w zarządzie ratusza oraz miejskich jednostek organizacyjnych na razie nie zostaną włączone. Dotyczy to wodotrysków w Parku Miejskim na Stawie oraz na Placu Artystów, a także tych w płycie Rynku i na ulicy Warszawskiej. Nieczynne muszą pozostać ponadto fontanny w strefie relaksu pomiędzy Parkingiem Centrum a Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, podświetlane kurtyny wodne na elewacji parkingu, jak również fontanna przed Kieleckim Centrum Kultury.
Rzeczywiście w tym roku poczekamy dłużej na uruchomienie fontann w naszym mieście, mimo tej ładnej pogody, która obecnie panuje w stolicy województwa świętokrzyskiego. Jest to podyktowane zaleceniami Głównego Inspektoratu Sanitarnego, który poinformował, że ze względu na stan epidemii koronawirusa nie należy takich fontann uruchamiać.
Główny Inspektor Sanitarny nie zaleca uruchomienia fontann z uwagi na fakt, że aerozol wodny może być dodatkowym nośnikiem dla cząsteczek wirusa.
My oczywiście będziemy cały czas na bieżąco śledzili wszystkie komunikaty, wszystkie zalecenia. Jeżeli tylko dostaniemy zielone światło w najbliższych tygodniach lub miesiącach, to oczywiście takie fontanny planujemy uruchomić w mieście Kielce, natomiast obecnie ze względów bezpieczeństwa nie zostanie to dokonane.
Z uzyskanych przez nas informacji wynika również, że fontanny będące w zarządzie Kieleckiej Spółdzielni Mieszkaniowej także będą nieczynne.